Za chwilę komentarze, opinie, ale również tematy, które są istotne z punktu widzenia branży zajmującej się energetyką wiatrową, lądową i tą na Bałtyku. Zapraszam na spotkania z naszymi gośćmi. Konferencja P S E W w tym roku w Świnoujściu. Widziałem, że pan również ma wiele spotkań, wiele rozmów, partnerzy handlowi, inne firmy. I to samo pytanie, jak wam idzie z energetyką wiatrową na Bałtyku?
No doskonale. Projekty wiatrowe rozwijamy od wielu lat i jesteśmy coraz bliżej tego momentu, kiedy będziemy mogli wbić łopatę i faktycznie rozpocząć budowę. To jest, to jest dla nas zwieńczenie pewnego długoletniego procesu developmentu i moment, na który bardzo, bardzo czekamy.
Pamiętam poprzednie edycje konferencji P S E W. Jednym z takich haseł, które było wszechobecne, to był local content, czyli zaangażowanie polskich przedsiębiorstw do biznesu związanego z offshore wind na Bałtyku. To się udaje?
Local content to jest szeroki temat. Bardzo wiele wątków możemy w tym momencie poruszyć. To jest zarówno moment inwestycji, jak i eksploatacji. I powinniśmy patrzeć na to długofalowo i również patrzeć szerzej niż na tylko polski rynek, dlatego że polskie firmy, które zaistnieją w łańcuchach wartości dostawców technologii, oni będą potem mogli funkcjonować nie tylko na polskim rynku, ale również na rynkach ościennych. Rynek offshore to jest de facto rynek globalny, w związku z tym, jeżeli ktoś nabędzie te kompetencje, to potem jego sytuacja i możliwość konkurowania na rynku globalnym zdecydowanie rosną. Także bardzo kibicujemy, wspieramy inicjatywy związane z local contentem, porozumienie sektorowe czy, czy takie specjalne spotkania, swoiste targi dla dostawców, którzy mogą zaistnieć w naszych projektach. Te inicjatywy wszystkie wspieramy razem z Equinorem i chcemy, żeby te polskie firmy no, miały swoją szansę. To może być istotny boost dla polskiej ekonomii, dla polskiej gospodarki, tysiące miejsc pracy. Także warto o to dbać i warto o to zabiegać.
W ostatnich latach oprócz łańcucha wartości, łańcucha dostaw, e, pojawiło się nowe określenie, to są łańcuchy kompetencji, bo wspomniał Pan o pracownikach. Będzie z tym problem w najbliższych latach? Są ludzie do pracy w tej branży?
To jest oczywiście wyzwanie, dlatego właśnie, że to jest rynek globalny. Czyli my w tej chwili konkurujemy z ludźmi, którzy równie dobrze mogą pracować w Polsce, na Bałtyku, jak i na Morzu Północnym, czy w Szkocji, czy w Stanach Zjednoczonych, czy w dalekiej Azji. Z tego punktu widzenia jest to dla nas wyzwanie. No ale z drugiej strony jest to też szansa, bo ci ludzie, często Polacy, nabywali te kompetencje pracując na projektach za granicą i można ich teraz zachęcać do tego, żeby wracali do Polski i tutaj dalej kontynuowali swoją karierę.
Na koniec naszego spotkania spójrzmy jeszcze do Waszego portfolio, bo nie tylko energetyka wiatrowa, ale również inne technologie O Z E. Kluczowe momenty tego roku, do punktu, w którym spotykamy się na konferencji P S E W.
No, kluczowe dla nas w tym roku jest uruchomienie farmy fotowoltaicznej Strzelino. To jest coś, co się wydarzyło w pierwszym kwartale. czterdzieści pięć megawatów koło Słupska. Kolejny projekt, który otwieramy. W budowie mamy kolejne sześćdziesiąt siedem megawatów w południowo-zachodniej Polsce. To jest proces też już w trakcie budowy. No i kolejne projekty oczywiście szykujemy. My nie tylko szykujemy kolejne projekty fotowoltaiczne, ale również korzystając z liberalizacji z ustawy dziesięć H, rozwijamy kolejne projekty wiatrowe na lądzie. To też jest element, który powinien podobnie jak offshore zdecydowanie przyspieszyć transformację energetyczną, zwiększyć ilość zielonej energii dostępnej, taniej zielonej energii dostępnej dla polskiej gospodarki i na tym nam przede wszystkim zależy.
Udanych rozmów w kuluarach konferencji P S E W. Dziękuję za spotkanie w naszym studio.
Dziękuję bardzo.